Vanguard był ostatnim pancernikiem zbudowanym dla Royal Navy i jedynym przedstawicielem swojego typu. Jego projekt powstał jeszcze w latach trzydziestych, jednak liczne zmiany i opóźnienia sprawiły, że okręt wszedł do służby dopiero po zakończeniu drugiej wojny światowej. Konstrukcja wykorzystywała wieże artyleryjskie pochodzące ze starszych pancerników, co przyspieszyło budowę, choć ograniczało możliwości bojowe względem nowocześniejszych konstrukcji. Vanguard był bardzo dobrze opancerzony, a jego osiągi pozwalały na rozwinięcie prędkości zbliżonej do amerykańskich pancerników typu Iowa. Ostatecznie nigdy nie wziął udziału w walce, pełniąc głównie funkcję reprezentacyjną oraz szkoleniową. W latach powojennych brał udział w różnych rejsach dyplomatycznych, między innymi transportując brytyjską rodzinę królewską. Mimo nowoczesnych rozwiązań technicznych, w obliczu zmieniającej się strategii morskiej stał się zbędny i został wycofany ze służby w drugiej połowie lat pięćdziesiątych. Jego złomowanie zakończyło epokę brytyjskich pancerników, które przez dekady dominowały na oceanach.